Cześć, witajcie ponownie na kanale OAZA Gniezno TV. Dzisiaj spotykamy się na piątkowym słowie edycji adwentowej. Posłuchajcie, co mówi dzisiaj nam Ewangelia. Gdy Jezus odchodził stamtąd, ruszyli za nim dwaj niewidomi, którzy wołali głośno: ulituj się nad nami, Synu Dawida. Gdy wszedł do domu, niewidomy przystąpił do niego, a Jezus ich zapytał: wierzycie, że mogę to uczynić? A oni powiedzieli mu: tak, Panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: według wiary waszej niech wam się stanie. I otworzyły się ich oczy. A Jezus surowo im przekazał: uważajcie, niech się nikt o tym nie dowie. Oni jednak, skoro tylko wyszli, roznieśli wieść o nim po całej okolicy. Ludzie, którzy cierpieli materialną i społeczną niedolę i stan, których ukazywano jako karę za złe czyny, czy ich, czy ich rodziców, nazywają Jezusa synem Dawida, nazywają go królem, nazywają go tak naprawdę jako wielkiego uzdrowiciela i egzorcystę. Niewidomi wchodzą do domu. Jezus wpuszcza ich do domu. Dosłownie, nie każe im stać przed progiem, nie każe im wyjść, wpuszcza ich do domu, wpuszcza ich do siebie. Odpowiedzią na ich wiarę jest dotknięcie oczu i otworzenie tych oczu. Jezus nakazuje, żeby nikt nie mówiono o tym cudzie. Miało to zapobiec rozbudzeniu się powszechnych nadziei, na które miało wskazywać przyjście ponowne Mesjasza. Ale tak naprawdę kluczową rzeczą, na którą ja zwróciłam uwagę podczas czytania tego słowa, wierzycie, że mogę to uczynić. I dla mnie fenomenem jest to, że ci niewidomi odpowiadają od razu. Nie wiedzą, że Jezus zaraz ich uzdrowi, tylko odpowiadają tak. Oni przychodzą, proszą o cud, a Jezus pyta o ich wiarę. Oni nie zastanawiają się, ale dlaczego to pytasz, po co? Odpowiadają od razu. I tak naprawdę według wiary im się to stanie. To, że wierzymy, że Jezus jest Panem, pozwala nam w pełni uczestniczyć. Dla mnie właśnie takim czasem, gdzie mogę sobie odpowiedzieć na pytanie, czy wierzysz, jest właśnie czas Adwentu. W tym roku mamy 3,5 tygodnia Adwentu. Jest to dla mnie niesamowity czas, gdzie tak naprawdę z liturgicznych zielonych szat zmieniamy się na fioletowe. Dzisiejszy kolor również nie jest nieprzypadkowy, bo mi właśnie w Adwencie pomaga kolor fioletowy. Nawet zrobiłam sobie paznokcie, gdzie gdzieś tam klikając w klawiaturę, używając telefonu, prowadząc samochód, zawsze widzę ten kolor przed sobą i I robię sobie taki mój mały rachunek sumienia, czy wierzysz. Mi też osobiście pomagają bardzo roraty, ja też bardzo lubię słuchać, tak jakby mieć swoje małe rekolekcje chodząc na roraty, po prostu obserwując na bieżąco, co się dzieje z Ewangelią. No i przede wszystkim obserwując ten kolor fioletowy na szatach liturgicznych, dlatego że jest to kolor, który skłania do refleksji, daje nadzieję. Daje nadzieję na powtórne przyjście, daje nadzieję na to, że wszystko może się zmienić. Czyli jeśli Jezus otworzył oczy niewidomym, to ja bardzo bym chciała, żeby Jezus w tym czasie pomógł otworzyć mi oczy mojej duszy, żeby spojrzeć, czy ktoś nie potrzebuje mojej pomocy, czy sama nie potrzebuję ingerencji Boga w swoim życiu. Może tak bardzo przez ten czas pandemii się zagubiłam, że tak naprawdę straciłam to, co najważniejsze z oczu. Nie mam już takiej relacji jak kiedyś. Spotkania oazowe odbywają się albo w formie online, albo w ogóle przestały się odbywać. Może właśnie ten czas Adwentu powinien być takim czasem refleksji, żeby się zastanowić, zaangażować się bardziej, dopytać, czy można w czymś pomóc, czy ktoś nie potrzebuje pomocy. Mimo wszystko jest to niesamowity czas w roku, gdzie każdy chce być szczęśliwy. Tak naprawdę ci niewidomi, po tym jak dostali wzrok, wyszli i mówili o tym głośno. Nie zatrzymali tego dla siebie. Mimo tego, że Jezus nakazał im, nie mówcie, oni byli tak szczęśliwi, byli tak napełnieni pełnymi emocjami, że wyszli i głosili to. To jest niesamowity obraz tego, jak powinni prezentować się chrześcijanie. Nie powinni się cieszyć z kiczowatych reniferków, mikołajków, bo to wszystko przeminie. Ale tak naprawdę chodzi o to, co my czujemy, co my ze sobą prezentujemy i co od siebie damy. I tak naprawdę życzę Wam wspaniałego czasu Adwentu, gdzie każdy będzie mógł sobie odpowiedzieć na pytanie, czy wierzysz?